Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Pozdrawiam wszystkich uczniów Zespołu Szkół imienia Marka Kotańskiego w Inowrocławiu. Nie wiem, czy mnie pamiętacie. Nazywam się Małgorzata Domańska. Prowadzę w Solankach hotel Salt House i byłam u Was na takim spotkaniu z okazji edukacji do biznesu. Teraz przeczytam Wam bajkę, moją ulubioną bajkę z dzieciństwa. Jest to bajka Juliana Tuwima pod tytułem Paweł i Gaweł. Paweł i Gaweł w jednym stali domu. Paweł na górze, a Gaweł na dole. Paweł spokojny, nie wadził nikomu. Gaweł najdziksze wymyślał swawole. Ciągle polował po swoim pokoju. To pies, to zając, między stoły, stołki. Gonił, uciekał, wywracał koziołki. Strzelał i trąbił, i krzyczał do znoju. Znosił to Paweł. Nareszcie nie może. Schodzi do Gawła i prosi w pokorze. Zmiłuj się, wać pan, poluj ciszej nieco, bo mi na górze szyby z okien lecą. A na to Gaweł: wolnoć, Tomku, w swoim domku. Cóż było mówić? Paweł ani pisnął. Wrócił do siebie i czapkę nacisnął. Nazajutrz Gaweł jeszcze smacznie chrapie, a tu z powału coś mu na nos kapie. Zerwał się z łóżka, pędzi na górę, stuk puk, zamknięte. Spogląda przez dziurę i widzi, cóż tam, cały pokój w wodzie, a Paweł z wędką siedzi na komodzie. Co wać pan robisz? Ryby sobie łowię, ależ mu spanie mnie kapie po głowie. A Paweł na to: wolnoć, Tomku, w swoim domku. Z tej to powiastki morał w tym sposobie: jak ty komu, tak on tobie. Była to bajka Juliana Tuwima, Paweł i Gaweł. Tak więc, kochani, nie robimy, nie czynimy komuś czegoś, czego sami byśmy nie chcieli, żeby ktoś nam zrobił, tak? W tych trudnych czasach, zwłaszcza teraz, bądźcie grzeczni, nie wychodźcie z domu, myjcie rączki, ciężko jest dzieciom, ale wierzcie, dorosłym też jest ciężko. Musimy się trzymać jeszcze trochę. Niebawem się zobaczymy. Pozdrawiam.